Z czym ci się kojarzy duchowość? Z kościołem i religią. To są najczęstsze odpowiedzi. Kiedy właściwie zaczynamy interesować się duchowością? Kiedy zadajemy sobie pytania o sens istnienia? Zazwyczaj kiedy mamy problemy. Coś idzie nie tak, coś idzie nie po naszej myśli. A jeśli mamy szczęście i wszystko w naszym życiu jest ok, to i tak w okolicach jakiejś 40 pojawia się tak zwany kryzys wieku średniego. I wtedy myślisz, doświadczyłem już wszystkiego, mam już wszystko, wszędzie byłem. Ale o co w tym wszystkim chodzi? I co wtedy robisz? Wtedy właśnie idziesz do nauczyciela duchowego. Mówisz mu, z czym do niego przychodzisz, a on nalewa ci herbatę do filiżanki. Ty mówisz, on nalewa. Ty nie przestajesz gadać, a on leje. I kiedy w końcu widzisz, że herbata w naczyniu przelewa się, krzyczysz: wylewa się, herbata się wylewa, więcej nie wejdzie. I wtedy on mówi coś takiego. Jesteś jak ta filiżanka. Nic nie będę mógł ci dać, jeśli nie opróżnisz swojej filiżanki. I o czym jest ta historia? O tym, że niczego nie możesz się nauczyć, kiedy myślisz, że już wiesz? O tym, że musisz zacząć się oduczać, zanim jeszcze czegoś się nauczysz? A może o tym, ta historia jest o tym, o czym właśnie teraz zdecydujesz. Zapraszam Cię do odkrywania własnej duchowości, niezwiązanej z kościołem czy religią, z uśmiechem, bez moralizowania, bo to my jesteśmy twórcami naszego świata.